Till I come, till I come. Change it and say, till I come, till I come. Change it and say, till I come, till I come, till I come. Change it and say, till I come, till I come, till I come. Change it and say.
Dobra, macie opanowane miny, macie opanowany klawier, macie opanowany tekst. Dziewczyno, co masz kinol w majteczkach, w kropeczkach, nie? To jest tekst, który moim zdaniem świadczy właśnie o problemach młodzieży w Polsce i o konfliktach na całym świecie. Jest to pewnego rodzaju właśnie uzasadnienie, że się śpiewa takie protest songi jak tutaj. Dlatego trzeba jeszcze coś skomponować. Do czego jest potrzebne skomponowanie tej piosenki? Po prostu trzeba mieć ten klawisz. Ja wiem, że on teraz działa, ale normalnie jak się chce komponować, to musi działać, nie? To tu na tą klawiaturę trzeba po prostu zagrać wa-bank. Proszę, zaczynamy piosenkę, żeby później nie żałować, co się stało. To gramy w ciemno, proszę bardzo. Tu gramy w ciemno, że nic, losy, wszystko jest. I trafiam na przykład jakiś klawier, proszę bardzo. Tu trafiłem. Bardzo proszę, gratuluję panu bardzo serdecznie. Jest pan trafiony. Proszę zobaczyć, trafiłem tutaj, proszę. Kamera, żeby mnie tutaj bliżej, tu o. To jest klawisz, który ja trafiłem. Oczywiście może to być ten klawisz, ten, ten. To nie ma znaczenia za bardzo, bo ja trafiłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesiąty. Trafiłem w dziesiątkę, można powiedzieć. I to jest ten klawisz.
Który y, wyznacza mi y, w ogóle całą kompozycję, nie? Proszę bardzo. I teraz tak, ja go przyciskam. Od czasu do czasu, raz w numerze, który trwa ze trzy cztery minuty, trzeba by zmienić jakiś dźwięk, więc wtedy mamy dziesiątkę, już trzymam tutaj. Proszę bardzo, jadę, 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 wajle, fa, fa, pach. No dwa mi się wcisły, kurna, no, ale nie, dobra, ten, który? Nie, możecie sobie wybrać. Ten, ten czy ten?
Z lewej.
Z, z lewej, dobra, dobra gościu, masz rację, dobra, ten z lewej jest. Mamy dziesiątkę, jedenaście, dwanaście i czternastkę, proszę bardzo. Ten numer y, zapisujemy, że to jest dziesiąteczka i czternastka. Dobra, ja sobie to napiszę na klawirach. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć oraz jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Dobra, w tym, w tym numerze, słuchajcie, gra y, dziesiątka i czternastka. Proszę bardzo, jedziemy z koksem teraz. Tak, teraz trzeba synchronizować. Co się dzieje? Co mi się... Kamera... Gościu, tu nie wyłączaj tej kamery, bo to kurde teraz są najważniejsze rzeczy w ogóle. W numerze. Czemu to miga? Miga mi światełko, no. Zmieniamy kamerkę czy jak? Słuchajcie, to mamy tak. Jak już powiedziałem, dziesiąteczka została wytypowana do hiciora oraz czternasteczka. I teraz tak, jakby tutaj z tego synchron- synchronizować te rzeczy, nie? Czyli one, żeby mniej więcej kumały się nawzajem. Proszę bardzo. Dziesiąteczka leci tak. No mi się trochę omsyka, bo to kurczę, każdy przecież nie musi grać. Ja mam duże paluchy, nie? Bo to widłami jechałem ostatnio dosyć sporo, nie? No. I ten, a tu jest drugi, nie? Pam, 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 pam. No i troszeczkę mi się na drugi klawisz wchodzi, ale to nie ma znaczenia w zasadzie, bo to tu chodzi o sztukę, nie? A nie jakieś tam pierdoły z tymi klawirami, nie? Proszę bardzo. Aha, jeszcze raz chciałem pokazać, że wytypowane została, proszę bardzo, tu zaznaczyłem pięć, sześć, siedem, dziesiąteczka oraz, widzicie? Czternasteczka. Murzynów w ogóle nie ruszałem teraz. To za trudniej będzie, prawda? Same białasy teraz jadą. Także same białe. A więc synchronizujemy fajnie. Jak chcecie, jakie tempo chcecie? No proszę bardzo. Gościu, jakie tempo? No mów od razu, wyznaczaj, bo to nie ma sprawy zaraz. Szybki czy wolny? Kobiety jak? Szybki czy wolny? Szybki, dobra, proszę bardzo. Szybki, czyli tak. Ta na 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 pa na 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 ba ma na na. Nie, trochę mi się kurde po pomsknęło, ale nieważne. Raz, dwa, dwa, pa na na. Dobra, ach dziewczyno, ech dziewczyno, do masz kinol, co masz kinol, co masz, nie, maj, majte, jak to mają? Majteczki masz kropeczki, majteczki masz kropeczki. Nie, słuchajcie, no zwariowałem, chyba trzeci dźwięk dorzucę, no.
Chyba dowalę jeszcze, żeby kurczę już w goście skarpety im pospadały z nóg, jak usłyszą tego hiciora, no. Ach, dziewczyno, co masz kinol i co majteczki masz kropeczki. Ech, dziewczyno, co masz kinol, a w majteczkach masz kropeczki. Dobra, mamy to, nie? Czujecie? Fajnie jest, nie? Ech, dziewczyno, co masz kinol, a majteczki masz kropeczki. Ech, dziewczy... dziewczyno, pamiętacie? Dziewczyno! Ech, dziewczyno, co masz kinol i majteczki masz kropeczki. Jest hicior, nie? Dobra, teraz, żeby ogarnąć całość, kapela już jest. I w tej chwili zaczynamy od samego początku. A więc przypominam, jest klawisz, flaki trzeba wyrzucić, to w ogóle nie ma sensu w tej chwili, że tutaj jest klawisz, żebyście wiedzieli, to jest tak, Europa i Afryka, nie? Tu wszystko jasne jest. To są te, nie? Nie te, tu o, nie te, tylko to, to. I teraz, aha, zapomniałem jeszcze, podstawowa rzecz. To jest wrażenie artystyczne. To nie można sobie tak usiąść. Ej, dziewczyno, co masz kino? To trzeba to przeżyć. To trzeba przeżyć przez duże P. Proszę bardzo, jak się przeżywa numer? To trzeba być luźno tutaj, prawda? W nogach. Tu musi być świadomość tego, tu udajemy, że myślimy. Tu trzeba udawać, prawda? Jak to się udaje, że się myśli, no? Fajna laska jesteś, trzeba sobie powtarzać, nie? Trzeba, jak się powtarza, fajna laska jesteś, to nawet nie, niektórzy skumają i pomyślą, że naprawdę tak myślisz. Nie? I patrz, i jedziesz. Ach, dziewczyno, co masz kinol? Ach, dziewczyno, co masz kinol? Nie? Kumacie? Nie, jest fajnie. To jeszcze raz, powtórzymy tylko. Ech, dziewczyno, co masz kinol, a majteczki masz kropeczki. Ech, dziewczyno, co masz kinol, a... Dobra, wyłączę to, bo to badzie, przecież ja sam nie umiem grać na tym, ale to przecież nie o to chodzi, nie? Ech, dziewczyno, co masz kinol, a majteczki masz kropeczki. Fajnie jest, nie? Dobra, fajnie, wszystko rozumiecie. Klawir jest, powiedziałem, Afryka jest, Europa jest, klawir jest, flaki wywalamy. Jeszcze raz przypominam, wczesny Jelcyn. Tu grymasik. Tekst napisany, muzyczka jest. A więc wielki finał. Hej, witam was, Compact Piano. Kapela, która to niedługo zrobi furorę. Cześć. A więc zaśpiewam wam ostatniego hiciora naszego. Ech, dziewczyno, co masz kinol. A więc jedziemy z koksem. I tu odpalamy minidyska. Ech, dziewczyno, co masz kinol? Tam leci, nie? To wiadomo. Wszyscy tańczą. Aha, jeszcze trzeba powiedzieć, żeby się rozkiwali, nie? Troszeczkę. Bujamy się, fajnie jest. Dziewczyno, co masz kinol? A majteczki masz kropeczki. Jest hicior, dobra. Oni nie kumają, o co chodzi, biją te brawa, bo to wiadomo. No. Jełopy to nie wiedzą, o co chodzi, to niech biją.
I w ten sposób zostajecie gwiazdami muzyki disco polo. Dlatego mnie się zdaje, że powinniście wiedzieć, że disco polo to jest muzyka waszej przyszłości. Dziękuję wam serdecznie za to, co zrobiliście, że oglądaliście. A więc do zobaczenia na szlaku. Cześć!